Cześć, witam na kanale Hit czy Kit. Dzisiaj zabierzemy się trochę w podróż w czasie, e, ponieważ pokażę Wam speed build moich pierwszych zestawów po latach. I dzisiaj właśnie będą ich speed buildy, a jutro bardziej omówienie, jak to się zaczęło. A skoro są to stare zestawy, to i puszczę jakąś starą muzykę. Zapraszam!
Time goes by so slowly for those who wait. No time to hesitate. Those who run seem to have all the fun. I'm caught up. I don't know what to do. Every little thing that you say or do, I'm hung up. I'm hung up on you. Waiting for your call, baby, night and day. I'm fed up. I'm tired of waiting on you. Ring, ring, ring goes the telephone.
I to był właśnie speed build kapsuł graczy, a jutro zapraszam Was na odcinek, w którym powiem Wam, dlaczego te zestawy były moimi pierwszymi i dlaczego je wybrałem i który z nich jest najlepszy. Czołem!